Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie, no w sumie nie do końca wiem co. Generalnie powinno być to takiej niezależnej firmy podróbka Swindla. Całość zestawu łączy się w wielkiego Warbotrona. Kupiłem to na AliExpress, jest to oczywiście podróbka tej figurki. Do nabycia teraz w sumie dość tanio. Oczywiście postaram się namierzyć na AliExpress i w opisie będziecie Państwo mieli do tego linka. Jest to oczywiście podróbka, ale całkiem fajna podróbka, więc jeżeli ktoś będzie chciał, może to stanowić nawet ciekawy zakup. W zestawie oczywiście dostaniemy broń. Przyznam szczerze, nie wiem, czy to jest broń akurat od niego, bo dostałem od razu cały zestaw. Broń w sumie wygląda całkiem spoko. Teraz wyostrzymy. Broń wygląda całkiem spoko. Ma wydrążoną dziurę. Uchwyt możemy sobie regulować. Całkiem fajnie. Większość figurek z tego całego setu będzie miała właśnie podobny rodzaj broni. Kupiłem tę figurkę dlatego, że chciałem mieć bardzo fajnego Bruticusa, a ten Warbaton wydawał mi się bardzo fajny. Jest naprawdę wielką figurką, natomiast no, nie stać mnie było na wyrzucenie pełnej kasy na oryginalną figurkę. A byłem zachłysnięty tym, że na Allegro można, przepraszam, na AliExpress można kupić bardzo fajne podróbki, które niczym się prawie nie różnią od oryginału, więc nabyłem tą figurkę. I zobaczcie moje wrażenia, czy tą tańszą figurkę warto kupić, czy nie. Oprócz tej broni, którą tutaj widzieliście, dostaliśmy jeszcze też taką broń. No, całkiem fajnie się błyszczy, fajny ten plastik, chociaż wiem, że w środku dmuchany, pusty i skręcony tylko śrubkami, ale ładnie wygląda, więc fajna giwera. Ta chyba jest akurat oryginalnie od niego. W wersji oryginalnej ta giwera była w kolorach fioletowych, więc może sobie kiedyś pomaluję. Ta jest akurat chyba oryginalna. No i tutaj mamy samą figurkę. Figurka jeździ bardzo dobrze, dzięki bardzo fajnym pinowym kołom. Znaczy się tutaj tym wbitym na takie nity. Kółka są wbite, więc kręcą się bardzo dobrze. I co więcej, to jedna z niewielu figurek, która ma lekko skręcane koła. Nie, żartuję.
To jest lekkie luzy, ale ogólnie nie przeszkadza to jeżdżeniu. Figurka jeździ bardzo dobrze. Bym powiedział nawet lepiej od Hasbro. Kolejna rzecz, która mnie tutaj mile zaskoczyła z takimi figurkami, to jakość plastiku. Jest o wiele lepsza niż, zdecydowanie jest dużo lepsza niż ta, która była w Transformers Cyberverse Bumblebee. Tutaj faktycznie jak bierzemy to do ręki, to figurka naprawdę sprawia wrażenie, jakby była figurką premium. Przód. Właśnie, przód to jest ciekawostka, to jest metal. Tak samo jak tutaj, ta cała piękna część, to jest wszystko metal, co jest bardzo fajne, dlatego ta figurka jest tak ciężka. No i oczywiście jak to Swindle, powinien się zmieniać w Jeepa, ten się zmienia w Hammera. Super, bardzo fajnie. Tak figurka wygląda z przodu. Bardzo fajny, zazowaty przód. Niezły grill, który można sobie opuszczać, podnosić. Szczerze mówiąc, to jest oczywiście wyjmowane i trochę chodzi luźno. Nie wiem dlaczego, może kwestia jest po prostu tego, że albo plastik się lekko odgiął, nie wiem czy w transporcie, czy coś. W razie czego naleję tu kleju, bo żeby to działało i to nie jest potrzebne do niczego, żeby to się odginało. Tutaj wygląda tak. Bardzo ładnie pomalowane okna, bardzo fajny matowy niebieski kolor. Jedyne, do czego się mogę tutaj na razie, na tą chwilę przyczepić, to oczywiście tutaj nie mogę tego spasować. To generalnie powinno wchodzić i zahaczać o to, ale jak za każdym razem dociskam, to co jakiś czas to odskakuje, bo da się to docisnąć tyle, że odskakuje. Nie jest to jakiś wielki błąd, jakoś bardzo mi to tam tragicznie nie przeszkadza. Nie jest to, że tak powiem, tragedia. Tył, o, no zobaczcie nawet tutaj, pomalowali na srebrno detale. No toż to Hasbro to by się zapłakali, gdyby musieli takie coś projektanci w Hasbro malować. Baraz, bo tego nie widać, dwa, że po co. Tak samo tutaj, zobaczcie, ma pomalowany na srebrno grill, pomalowany na srebrno światła, kółka się kręcą. Na fioletowo, metalowo pomalowana klata. Na srebrno pomalowane te dynksy. Tutaj na srebrno, to na srebrno, to pomalowane na srebrno. Tutaj stopy na gunmetal. Znaczy właściwie to nie stopy, tylko fragment nóg na gunmetal. To akurat już czarny plastik, więc tutaj żadna zasługa. Ale zwróćcie uwagę na tył. Pomalowane światła. I to swoją drogą nawet bardzo ładnie pomalowane. Nie wiem, czy to na kamerze widać, ale tutaj ktoś naprawdę machnął srebrnym metalikiem i potem pomalował takim przeźroczystym, transparentnym czerwonym. To sprawia wrażenie, że te światła się tak bardziej mienią. Naprawdę genialne rozwiązanie. Mam tą farbę, jest genialna. Pomalowane tutaj... W ogóle co to jest? Przybliżcie. Co to w ogóle jest? Pomalowany jakiś dynks na srebrno. Pomalowane tutaj na czerwono dodatkowe oświetlenie.
Oczywiście cały zestaw dostaniecie ze wszystkimi akcesoriami. Dostaniecie całą torbę do każdej figurki z akcesoriami. W zestawie dostaniecie również pojazdy. Nie mam do tego pojazdu pudełka ze względu na to, że pudełka tak naprawdę nie zbieram pudełek, nie jestem królem kartonu, więc sobie to zostawiłem. Wolałem dostać same figurki bez pudełka. Niemniej jednak ta figurka prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Na razie odłożę broń. Figurka wygląda naprawdę bardzo fajnie i jest ciężka dzięki metalowi. No i tutaj, gdybym miał się do tego przyczepić, no to nie wszystko wygląda tak fajnie, bo ta klapa taka trochę luźna jest, tak jak wcześniej wspomniałem. Tutaj to lekko odstaje. Natomiast cała reszta całkiem spoko. Szczerze mówiąc, jakościowo, biorąc pod uwagę obecne produkty Hasbro, nie wypada aż tak źle, a wręcz przeciwnie, wypada całkiem nieźle. Ale żeby nie było, że generalnie coś tam za bardzo chwalę tę figurkę, zobaczmy, porównajmy skalę. No na moje oko nie czepiałbym się, ale to jest dużo bardziej zbliżone niż jakiekolwiek produkty Hasbro, aczkolwiek odsunę sobie to tutaj. Zobaczmy jeszcze z Siege Prowlem, no bo teraz każdy generalnie chce porównywać z figurkami obecnie na linii, czy mu skala pasuje. No tutaj pasuje skala jeszcze dużo, dużo, dużo lepiej. Zwróćcie uwagę, no faktycznie widać, że no istnieje pewna możliwość, że ta figurka będzie trochę większa. Swoją drogą przy okazji wyobraźcie sobie teraz 5 takich figurek podpiętych razem. Naprawdę robi wrażenie na półce. Prowla na razie zabiorę, tą figurkę sobie zabiorę. No dobra, zobaczmy generalnie, jak takie coś będzie się transformowało. Transformacja w sumie nawet nie jest zła, bardzo pomysłowa i tak dalej. Przy okazji zobaczcie sobie, tutaj tak wygląda dół. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o figurkę. Lecimy do transformacji. Zaczynamy od tego, że na początek możemy sobie odhaczyć tutaj cały ten panel. On się trzyma tutaj na takim wielkim bolcu, więc tylko odgięte. Tutaj to samo. O, jeszcze tutaj jest taki wyczep. O, teraz odgięte. Pierwsza część załatwiona. Tutaj mamy oczywiście nasze kółka i mamy nogi. Zastanawiam się, jak zadziałać tutaj z nogami. Czy uda mi się to zrobić od razu teraz. Na pewno rozłączmy nogi, będzie łatwiej. I teraz jak to odgiąć? Najlepiej w taki sposób, jak w większości figurek, jak u Browna mamy takie coś. Stopy. Odginamy sobie tutaj tego wyjchajstra produkującego piętę i stopa idzie tutaj. Zwróćcie uwagę, stopy są na stawach kulkowych, więc pełny zakres ruchów będzie już z automatu. Tutaj odginamy piętę, odginamy stopę i już mamy fragment stóp. Tutaj już jest chyba wszystko. A nie, nie wszystko ok. Nawet to zrobili. Zobaczcie, tutaj mamy takiego dynksa na stopie. Jak za duża dziura, zamykamy i dziury nie ma. Od razu widać, że to nie jest produkt Hasbro. Następna rzecz.
I dziury nie ma. Pięknie zamknięte. No oczywiście z tyłu widać tę dziurę, ale tam rzadko kiedy kto pozuje figurkę tak na półce. A zazwyczaj robimy z przodu albo z boku, co jest bardzo fajne, bo widać od wewnętrznej strony pięknie stopa wypełniona. Góra. Z góry to trzeba faktycznie odpiąć, tu jest taki haczyk, wyhaczyć te stopy na te kółka. Drugie też z tego haczyka i odginamy, żeby nam sobie nie przeszkadzały. Następną rzeczą to wypadałoby już teraz zająć się tutaj całą tą częścią i kółkami, i tutaj rękami. Ręce mamy w tym miejscu. Odegniemy. Rękę możemy sobie spokojnie wyjąć. Te kółka można kręcić w dowolnym kierunku, więc nie przeszkadza. No i to idzie tu. Ta część w tę dziurę. Dobrze, fajnie są, że te dziury są... Czy się da wpiąć? Wpięło się? Bardzo mocne. Te dziury są generalnie bardzo duże, więc no na pewno nic się żaden bolec nie ułamie. Chyba że naprawdę będziecie chcieli ułamać, to ułamiemy. Ale normalnie bardzo fajnie to działa. Tak. I ten jeden mi się, pamiętam, że bardzo trudno mi się było go wpiąć. Zobaczymy, czy się uda. A, coś mi tu nie idzie. Zresztą te części są tutaj bardzo mocne, więc... Dobra, powiedzmy, że później to wyszlifuję, żeby lepiej się to trzymało. Następną rzeczą, no to tutaj korpus. Korpus możemy sobie załamać w taki sposób i on tutaj się będzie blokował. O, dociśniemy i się udało. Teoretycznie możemy teraz stąd odhaczyć to, odgiąć w taki sposób. I mamy tu na dole głowę. No, wyłaź, wyłaź. O. I jaki uśmiechnięty kolor. No i dobra, mamy już teoretycznie takie coś. Możemy teraz wziąć ręce, odgiąć sobie w taki sposób. Tutaj w tak. Teraz odwracamy je o 180 stopni. I teraz bardzo fajna rzecz. Zobaczcie, odginamy klapkę. Kolejny powód, dla którego to nie jest figurka Hasbro. No i odginamy sobie tutaj ręce. Ta akurat wychodziła ściślej. O. Odginamy tak. Zamykamy klapkę i pięknie ręka załatwiona. Druga ręka. To tak samo.
Kółka to już wedle ustawień, tak jak sobie nam się podoba, możemy tak ustawić, tak ustawić, co kto lubi. Drugie kółko też. Możemy ustawić tak, tak, tak. Pełna artykulacja, więc jeżeli ktoś chce, może tak ustawić nawet. Co kto lubi. Korpus. I tutaj macie aż kilka możliwości. Jedna to zostawić korpus taki, co swoją drogą nie jest takie złe rozwiązanie. Ale w oryginale, jako zabawka, on miał korpus fioletowy. Właśnie to jest ciekawe, że Swindle generalnie miał korpus fioletowy. No, troszeczkę generalnie się różniło to, co było w bajce. Korpus możemy tutaj całość odgiąć. To też jest bardzo ładny metal. I przepleść to przez głowę. Tutaj jedna rzecz, ja troszeczkę tą głowę, nie wiem, czy to będzie widoczne. Minimalnie tą głowę tutaj wyszlifowałem, bo ponieważ... Zaraz może to się uda przy... Tą głowę trochę wyszlifowałem, dlatego że nie chciała przejść przez ten przód. Teraz przechodzi, jest trochę, czasami trzeba to odpowiednio docisnąć, ale tym razem jest już to możliwość przeplecenia tego. Zaraz tutaj zobaczymy. W końcu jest to figurka. O, już się przepięło. I teraz klapę można sobie tutaj odwinąć w taki sposób. Muszę to skleić, ale odwijamy. Można to zasłonić tak. Co do tej części, szczerze powiem, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Można to zostawić tak jak teraz. Teoretycznie cała ta część, chociaż też nie wiem po co, możemy to też sobie zupełnie tak rozdzielić i też jeszcze dodatkowo odgiąć to w taki sposób, spróbować to, to jest na takim stawie, więc można sobie też to dowolnie pozować tak jak chcemy. Możemy to tak zagiąć, żeby troszeczkę bardziej było wklęsłe i wyglądało bardziej pro. To tak samo możemy tutaj odgiąć. To już jak kto woli, to już kwestia indywidualnych preferencji. Możemy sobie tą klapą tutaj manewrować. No i mamy tutaj bardzo fajną klatę Swindla. Postawmy go, zobaczmy, jak będzie stał. Stoi bardzo fajnie. Dobra, o, stoi, wygląda bardzo fajnie. Może tutaj też postawię, o. Osobiście na razie wygląda całkiem, całkiem. Zobaczmy teraz, tutaj mamy to takie wielkie działo. Nie pamiętam, ale Swindle chyba bodajże miał to działo gdzieś tutaj. Mamy takie dwa porty. Tu, tu. Można se te działo tutaj wepchnąć, zdaje się. Coś nie chce wejść. O. Jak nie po dobroci, to siłą demokrację się zaprowadzi i mamy gotowe. O, możemy mu dać działo do ręki. Co do pistoleta, to przyznam szczerze, tak jak wcześniej wspomniałem, nie wiem, czy jest to ten, ale działa, więc tak wygląda.
O. Może przyjrzyjmy się tak mu naprawdę z bliska. Zobaczmy, co tutaj oferuje. Mamy bardzo fajną główkę. Bardzo fajny, uśmiechnięty i jakby coś po prostu komuś zwinął. No. Z tyłu głowy, oczywiście ta główka nie jest taka idealna. Z tyłu tutaj mamy pustą dziurę, więc jeżeli ktoś będzie potrzebował, to może sobie to zakleić plastikiem. Dziurka pusta jest tutaj. Głowa jest nieartykułowana, więc tutaj możemy zapomnieć o tym, o ruchach jakichkolwiek. Klata wygląda bardzo fajnie. Tutaj pomalowali na gunmetal, srebrny taki gunmetal, jakiś gunmetal. Nogi to zwykły czarny plastik, to pomalowane, bardzo fajne. Kolana. Pomalowane na srebrno, pomalowane kółka na srebrno, co się ogólnie chwali, uwielbiam, jak malują kółka na srebrno. No i podoba mi się, że nie ma tutaj, zresztą zwróćcie w ogóle uwagę, poza tą częścią, która jest pusta, nie ma w ogóle tu pustych łód. Łuda są skręcone śrubami. Całość jest tutaj, nie ma nigdzie pustych przestrzeni. To samo tutaj, jak ręka się chowa, to powinna być tutaj pusta przestrzeń u Hasbro. Oni to zakleili, jest gites. No jak dla mnie miodzio. Właściwie cała figurka wygląda na bardzo premium. Ona jest bardzo ciężka, bo te korpusy to wszystko jest metal, więc naprawdę waga tej figurki robi swoje. Figurka sprawia wrażenie, jakby była mocno premium. Przybliżę może jeszcze, żeby lepiej było widać. Stopy. No jedyne, że tak powiem, ten mankament, no to ten bak, plecak. No tutaj to trudno mi powiedzieć, jak go można zapozować. To wszystko jest rozłączane, zaginane w taki sposób i trudno mi powiedzieć, każdy chyba musi sobie sam wybrać opcję, która mu się najbardziej podoba. Ja osobiście to rozwijam bardzo często tak, żeby to przynajmniej zakrywało tą część i ewentualnie można to zrobić w taki sposób, tu podoginać to. Nie mam pomysłu, jak to chcę, tak może to ustawić. No i ogólnie figurka tak wygląda. Tak jak wcześniej wspomniałem, pusty łeb. Ale to Swindle, więc w sumie... No dobra, no to jak taka figurka, jaką ma ta figurka artykulację, skoro mimo, że to jest KO, zobaczmy, czy co tutaj się da z tego wyciągnąć. Głowa jest niestety, potrafi tylko popatrzeć do góry, popatrzeć w dół dzięki transformacji. Jest nieruchoma, bo to jednolity plastik, całość to jest jeden wytopiony plastik. Kółka, no to tak jak wcześniej wspomniałem, kręcimy gdzie chcemy. Ponieważ jest to figurka, tutaj mamy to na jakimś takim stawie obrotowym, więc stuprocentowo 360 pójdzie. Tak też pójdzie. W łokciach zginane bez problemu. Obrót bez problemu.
W ogóle te stawy chodzą bardzo ścisło, to jestem mile zaskoczony. Dłonie nieartykułowane, chyba że chcecie sobie w taki sposób pokręcić, to oczywiście się da, ale nie są artykułowane. Ta część obracana talia, więc jak ktoś chce dynamiczne pozy, czemu nie? Nogi. Szpagacik. W taki sposób można, zaraz zobaczymy, jak daleko da się. Tak, tylko tak daleko nogę podniesie. O, to i tak wyżej niż ja. Do tyłu tylko tyle, przeszkadza kawałek plastiku. I w ogóle to jest na stawie kulkowym, jakiś taki dziwny staw kulkowy, więc ale i tak daje dużą ilość ruchów. Noga tutaj obkręcana, więc możemy takie coś zrobić. Zginane w kolanie, bezproblemowo. A dzięki temu, że jest do transformacji, no to możecie nawet taką pozę zrobić. Może sobie klęczeć przed Megatronem, albo jeżeli macie fajną podstawkę, to możecie dać nawet bardzo fajne, dynamiczne pozycje. Stopa. Stopa jest, jak już wcześniej wspomniałem, na stawie kulkowym, więc można ją tak wyginać, tak wyginać, na boki wyginać, czyli mamy też ten staw kostkowy. Obcasem można regulować dodatkowym, który jest bardzo szeroki, jak będzie to wszystko stało. No, na moje oko całkiem spoko to wygląda. Szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę nawet produkty Hasbro, figurka nie jest zła. Dodatkowo dodam, że kosztowała mnie około tam chyba 50 zł. Tak jakby podliczyć cały zestaw, to może być warte około 50 do 60 zł. Nie wiem, jak jest teraz, jak ja to kupowałem, w takiej cenie było. Postaram się oczywiście na AliExpress znaleźć najtańszą ofertę, jaka będzie dostępna, jaką uda mi się znaleźć. Ale ogólnie figurka, jak na podróbkę, jest miodzio. A dodatkowo, skoro widzimy, jak ona się tutaj transformuje, o, zobaczmy, jak to wygląda w porównaniu z innymi figurkami z podobnej skali. Mamy tutaj Deluxa Hasbro, który świeci wydrążonym plastikiem. O, przynajmniej ta jest bardziej ekologiczna, biorąc pod uwagę, ile plastiku wydrążyli w rękach i w różnego rodzaju różnych miejscach, to szczerze mówiąc dbają o środowisko. Gorzej, że nie dbają o klientów. No dobra, jak widzimy, figurka raczej jest w skali Voyager. Tak na moje oko to Voyager, biorąc pod uwagę skalę. Ale sprawdźmy, czy aby na pewno stuprocentowo Voyager, bo... Dobra, co tu jest? Czemu nie stoisz? Stój. Dobra. Sprawdźmy, czy na pewno Voyager. Mam tutaj generalnie figurkę Hasbro w skali Voyager. Skywarpa.
No tu bym powiedział, że tak, faktycznie. Jest to figurka skali Voyager. Jeżeli nie akurat tej takiej nowej linii, bo te nowe Voyagery są mniejsze, to generalnie starej linii Voyagera jest. Przy okazji jest metalowa. Ale jeszcze dodatkowo zobaczmy, jak się prezentuje z figurką Leader. Figurka Leader Megatron. Ło. Okej. Muszę go postawić trochę bliżej. Akurat skalą pasuje. Swindle, Leader Megatron. To nie jest oryginalna figurka Megatrona, bo zwróćcie uwagę, ma zaślepki na ręce. Poza tym skala została powiększona do klasy Leader, więc osobiście mi się bardziej podoba. Też ciężki kawał plastiku. Skalą Swindle pasuje do grupy. Trzeba przyznać, że naprawdę bardzo fajnie wykonane. No dobra, ale przejdźmy jednak. Figurka wygląda bardzo ładnie, bardzo ładnie się prezentuje i w ogóle wszystko fajnie, ale coś mi tutaj nie gra. Przejdźmy teraz do rzeczy generalnie, zanim zaczniemy kupować, przejdźmy do rzeczy bardzo istotnych, czyli czy naprawdę warto. Pierwszą wadę, jaką ja znalazłem, to od razu mówię tutaj. To jest pierwsza wada, jaką znalazłem, to dłonie, same dłonie. Widzicie tutaj, one są w taki sposób umieszczone, ale nie było to takie słodkie w chwili, gdy kupowałem ją na samym początku. Przede wszystkim zostały w ogóle źle zmontowane. Jak sobie odwinę klapę, zwróćcie uwagę tutaj na tą część. Dziura, przez którą przechodził, to była ta, którą widzicie tutaj w tym rogu. Tutaj jest ta dziura rzeczywista, która była w oryginale. Jako że no, kupiłem sobie Dremela, to wywierciłem to jeszcze w poprzek, rozkręciłem całą rękę, wywierciłem w poprzek i po prostu przetegowałem ten bolec przez tą poprzeczną. W przeciwnym razie ręka była zawsze odwrócona tak i była odwrotnie odwrócona i po prostu no, nie dało rady tutaj nic utrzymać, żadnej broni. Więc no niestety nie jest to takie fajne, jakby mogło być do końca. Jeżeli nie macie szlifierki, a nie będzie się Wam podobała artykulacja rąk, no to już niestety nie kupujcie tej figurki. Natomiast jeżeli macie Dremela lub wiertarkę i potraficie sobie przewiercić dziurę tutaj, wtedy to będzie całkiem nieźle, bo teraz ma rękę przynajmniej, przy której może trzymać. To samo było tutaj też. Ta sama śpiewka, przewierciłem Dremelem, nawet widać kawałek plastiku tutaj. Nie przeszkadza to w ruchach, jest nawet ta dłoń nawet ściślej teraz chodzi. Bardzo fajnie. O, oczywiście tutaj mogę sobie zamknąć, nie ma już takiej fajnej super blokadki, ale jak zamykam, też się nie rusza, więc jest ok. Niestety to była wada od razu fabryczna, nie moja. Ten wydrążony łeb, no wiedziałem, że Swindle zawsze ma pusty łeb, ale no jeżeli komuś przeszkadza, no to też trzeba by było to zakleić plastikiem i pomalować na czarno. No to są takie drobne wady, ale Latający plecak, faktycznie no lata. Jeżeli generalnie chcecie, możecie go sobie tutaj w jakiś sposób zaczepów zrobić. Nie mam szczerze mówiąc pojęcia jeszcze, jak zrobić takie zaczepy tutaj, żeby to było. Może wezmę 5 mm pegi, kupię, tam kiedyś widziałem właśnie takie jointy. W sumie praktycznie to jest taka wada, którą ja bym mógł tutaj zgłosić z tej figurki. Może i dałoby to radę, wiecie co, może i faktycznie dałoby to radę w jakiś sposób tutaj sobie to ułożyć. No szczerze mówiąc, teraz przestało latać. Jak potrzebuję, żeby ruszyć, to przestało latać. Dobra, się trzyma, to już nie ruszam. Korpus. Tutaj z korpusem możecie też sobie to w jakiś sposób tutaj odgiąć. Z tego co pamiętam można było, ale dobra, już nie będę teraz tego odginał. Bo pamiętam, że korpus też dawał radę tutaj odgiąć. I mamy miejsce na combiner ports, na port tego łączenia. Natomiast na razie zostawię, tak niech będzie. Figurka wygląda w taki sposób. Mnie osobiście się bardzo podoba. Natomiast czy bym ją polecił i... No jeszcze tutaj mam ten port. To muszę wyszlifować tutaj, żeby to wchodziło bardziej, bo nie chcę wejść do końca. Powinno być tak jak tutaj. Natomiast czy ja bym tą figurkę polecił i ile bym jej dał? Przede wszystkim, jeżeli uwielbiacie, chcecie mieć porządnego Bruticusa, no bo powiedzmy sobie szczerze, bardzo często ludzie kupują te wszystkie figurki, nie traktują jej jako samodzielna figurka, tylko generalnie chcą od razu mieć Bruticusa. Więc jeżeli kupujecie tą figurkę dla Bruticusa, no to jeszcze, że tak powiem, jest to już jakiś ten. Natomiast sama figurka, no nie do końca, no ma te wady, ma ten pusty łeb, ma generalnie ręce i trzeba je po prostu przewiercić. Ale biorąc pod uwagę obecnie jakość Hasbro, gdzie miałem Sunstrikera, którego musiałem od razu rozkręcać zaraz po kupieniu, bo był w ogóle się nie ruszało nic, no to w związku z tym ta figurka, przy okazji polecam też ten filmik z Sunstrikerem, zobaczycie jakie ja miałem wady z nim. Swoją drogą koszmar, na początek kupić taką figurkę i zepsuć. Więc biorąc pod uwagę Sunstrikera, ta figurka nie wypada względem niego aż tak źle. Wręcz przeciwnie, nawet ma wiele pozytywów, bo aż niewiele musiałem przerabiać w niej. Natomiast no te ręce, jeżeli nie macie Dremela w domu, żadnych wiertełek, Dremela i tym nie interesuje Was takie przerabianie figurki, ja bym ją odpuścił. Fakt, oryginalna pewnie będzie kosztować ze 150 albo i nawet i 300 zł, ale ja bym sobie ją odpuścił, jeżeli nie chcecie przerabiać. Natomiast jeżeli macie dryka do przeróbek i lubicie się bawić w takie rzeczy, coś przemalowywać, to jest fantastyczna figurka. Kupicie ją za bardzo małe pieniądze, a dostajecie oprócz niej, bo chyba w zestawie ja kupiłem cały zestaw, w następnym tygodniu zrobię następną figurkę z tej serii. Ja kupiłem cały zestaw i generalnie w całym zestawie wyszła mnie naprawdę tanio. Gdybym próbował kupić oryginalnego Bruticusa Hasbro, no wywaliłbym 3 razy tyle kasy, więc moim zdaniem jest to bardzo dobry zakup, jeżeli lubicie przerabiać. Natomiast jeżeli nie, odpuściłbym sobie.
Bo figurka ogólnie wygląda fantastycznie, ale za dużo przy niej roboty. Natomiast teraz tak. Moja ocena tej figurki, no metalowe części trochę pod wyższą cenę, ale dałbym 5 na 10. Właśnie za te błędy. Czyli już tak na granicy fajności, a no okej figurki. Więc 5 na 10 moja ocena taka mieszana. Bo chciałbym, żeby była naprawdę fajna figurka. Naprawdę chciałbym, co najwyżej może pomaluję mu tutaj na fioletowo kiedyś takie paski, żeby się ładniej to wyróżniało. Natomiast no chciałbym, żeby to była idealna figurka, ale troszeczkę zawiodłem się dłońmi. No już nawet pusta głowa mi nie przeszkadza. No dobra, to by tyle było na dzisiaj, jeśli chodzi o tą recenzję. Jeżeli wam się podobało, to dajcie lajka w górę. Jeżeli wam się nie podobało, łapkę w dół. Jeżeli za bardzo nie zanudziłem, dajcie dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienia o różnego rodzaju nowych moich tam wypocinach. Dodatkowo dajcie suba, jeżeli możecie. Będę bardzo wdzięczny, będzie mi bardzo miło. To zawsze generalnie tak fajnie, jak tam się jakimś filmiku, jak pod jakimś filmikiem mogę porozmawiać, odpowiedzieć na jakieś maile, coś opisać. Bardzo fajna sprawa, polecam. Bardzo bym chciał, bo bardzo mi miło będzie. No dobra, no to to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, tak jak wcześniej wspomniałem, no to wszystko to. Do zobaczenia w następnym odcinku. Już za tydzień będzie kolejny, bo coś mi tam już idzie, z tego co pamiętam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!